Cześć! Ta niewielka puszeczka pojawiała się u mnie już prawdopodobnie nie jeden raz na filmach. Robiłem w niej jakieś tam elementy modułowego zestawu survivalowego, tego typu rzeczy. Ale tak naprawdę co możemy w takiej puszce zmieścić? Czy wystarczy nam ona na skuteczny zestaw survivalowy? Właśnie to chciałem dzisiaj sprawdzić. Jak widać, przestrzeń nie jest jakaś szczególnie wielka, jakieś może 6 na 4 cm, coś na ten kształt. No to zobaczmy, jakie są przedmioty, które w ogóle by się dało tutaj wepchnąć. Pierwsza rzecz, za którą zawsze się zabieram, to oczywiście rozpałka. Mam tutaj te śmieszne kostki, których używałem zawsze. Zajmuje nam sporo miejsca, ale musimy pamiętać, że ogień jest w zasadzie jedną z podstawowych rzeczy, które powinniśmy sobie zapewnić takim zestawem. Jeżeli mamy rozpałkę, przydałoby się jeszcze dać jakąś iskrę, żeby nam mogła się zapalić. Do tego mam na przykład mały pręt żelazocerowy, krzesiwo. Mieści się na długość bez problemu, a także mały wkład do zapalniczek clipper, walnąłem w złą stronę, robi nam iskry. Możemy wstawić tu i jedno, i drugie. Czy jest to konieczne? Raczej nie, ale zobaczymy, jak będzie z pozostałymi rzeczami. W razie czego można coś wyjąć. Kiedy już użyjemy rozpałki, warto też mieć jakąś podpałkę, czyli na przykład wióry zrobione z patyków za pomocą temperówki. Temperówka jest metalowa, także nam się nie rozpadnie, a takie zrobione nią wióry będą co najmniej skuteczne jako sposób na rozpalenie jakichś większych kawałków drewna. Do takiego wkładu do klipera wiadomo, że się przydają kamienie, więc możemy tych kamieni napchać tu w zasadzie do woli. Symbolicznie wsadzę może jeden. Nie zajął miejsca, nawet go tam nie widać. Co dalej? Gwizdek sygnałowy. Jakaś forma sygnalizacji nigdy nie zaszkodzi. Jest on z aluminium, jest malutki i mieści się tu bez większego problemu. Następnie wokół dość dużej igły nawinąłem parę metrów nitki. Jest ta igła oczywiście nawleczona, żeby nie było jakichś problemów z nawlekaniem. Posiadanie czegoś takiego nigdy nie zaszkodzi, zawsze może być potrzeba przyszycia jakiegoś guzika, czy kto wie czego. Mieści się tutaj i podobnie jak kamień do zapalniczki, też przestrzeni nam nie zajmuje.
Następnie oczywiście warto mieć jakiś sznurek czy coś na ten kształt. Ja mam tutaj 5 metrów żyłki wędkarskiej zwinięte w taki mały obważanek. Można to położyć na wierzchu, dlatego odstawimy na razie na bok i zobaczymy, co jeszcze możemy upchnąć do wnętrza puszki. Mam też zwykłą żyletkę jednostronną. Dało się trzymać, można coś nią poszatkować, można krzesać iskry, można jakichś wiórków narobić. To jest coś, co raczej warto wsadzić na dno, żeby się nie pociąć przy wyjmowaniu. Oczywiście można też jakąś taśmą zakleić, żeby trochę bardziej ją zabezpieczyć, ale może nie chcemy aż tak sobie utrudniać życia w razie potrzeby jej użycia. Tak to się ma. Następnie jakieś małe rzeczy, które mogą się przydać, zależnie od tego, jakie mamy umiejętności, czy od tego, jakie mamy może jakieś potrzeby. Można wepchnąć na dno parę ciężarków wędkarskich, mieszczą się bez problemu, także kilka haczyków gdzieś tutaj obok. Skoro mamy żyłkę, możemy mieć i haczyki. Wziąłem tutaj losową łuskę, także te haczyki może jeszcze wysypię razem z ciężarkami. Mamy haczyki, czemu by jeszcze nie wsadzić tutaj jakiejś śmiesznej muchy. Nie chcę udawać, że się znam jakoś na łowieniu ryb czy cokolwiek, ale jestem pewien, że ktoś, kto się zna, zrobiłby z tego dobry użytek. Mam też otwieracz do puszek. Przedmiot może nie stuprocentowo survivalowy, ale niewielki i przydatny. Trochę nam to grzechocze, także resztę przestrzeni można uzupełnić watą, może jakimś papierem, może mamy jakieś karteczki z ważnymi informacjami, które chcielibyśmy mieć przy sobie zawsze. Ale jak widzimy, nawet w takim małym pojemniku można zmieścić całkiem dużo przedmiotów, które w trudnej sytuacji na pewno ułatwią nam życie. Także z mojej strony to tyle. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co waszym zdaniem można w takiej niewielkiej puszce upchnąć. Dzięki za oglądanie. Cześć!